Dzień dobry kochani, zapraszam osoby spod znaku wagi na czytanie tygodniowe. Drogie wagunie, to jest dla Was czytanie na czas od dwudziestego siódmego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od niedzieli do niedzieli, czyli na nadchodzący tydzień. Czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały usłyszeć tego czytania. Moi drodzy, pamiętajcie o włączeniu subskrypcji kanału, ponieważ po zasubskrybowaniu kanału, kiedy włączycie dzwonek, będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmach pojawiających się na kanale, wtedy nie ominie Was żadne czytanie. Zaczynamy, moi drodzy, wobec tego od, no właśnie, od tego, jaka energia ogólna Wasza na nadchodzący tydzień, co może się wydarzyć, na co uważać, co w miłości, co u rodziny w najbliższym otoczeniu oraz w pracy i finansach dla wagi na nadchodzący tydzień. Wagusie. Dla wszystkich osób spod znaku wagi. Mhm. Twoja energia, Wagusiu, na nadchodzący tydzień. Umiarkowanie. Co mm, może się wydarzyć? Cztery kielichy. Na co uważać? Na siedem mieczy. Co w miłości? Świat. E, rodzina i najbliższe otoczenie. Wisielec. Praca i finanse. Słońce. Cztery duże arkana. W tle dziesięć pentakli, cztery miecze i paź buław. W tle, kochani, jest dopełnienie jakiegoś, jakiejś pełni emocjonalnej i materialnej, dopełnienie pełnego szczęścia, pełnej rodziny. W tle jest pełna rodzina. Uzdrowienie, uleczenie, albo uzdrowienie, uleczenie kogoś z rodziny, albo uzdrowienie, uleczenie wasze. To uzdrowienie, uleczenie może dotyczyć wyleczenia się jakby, z, być może dla kogoś z chęci posiadania całej rodziny, jeżeli ktoś nie ma teraz takiej możliwości. Być może ktoś po prostu leczy się po kimś z tej pełni, bo tutaj ta pełnia się dopełnia, czyli ta pełnia może się kończyć. Tu może być też odziedziczenie czegoś lub spadek, więc jest takie prawdopodobieństwo, że no, ktoś odpoczywa, zdrowieje.
I po tym całej, po tej sytuacji. Natomiast mamy tutaj jeszcze pazia buław, który no, mówi o sporej impulsywności, twórczości, o poddenerwowaniu być może, ale to jest, moi drodzy, też to, że możecie w nadchodzącym tygodniu być przedsiębiorczy, troszeczkę zwycięsko podchodzić do tematu, a może jakieś, no jakieś zwycięstwo tutaj dla Was jest, bo jeżeli coś dziedziczycie, czy otrzymujecie jakiś spadek, to może rzeczywiście jest to dla Was no, bardzo dobra częściowo informacja, tak? Natomiast, natomiast moi drodzy, w tle tutaj jest też osoba, która, no to może być Wasze dziecko lub inna młoda osoba. Bardzo żywiołowa, ruchliwa, lubiana, pełna zapału, zaradna, radosna, która lubi podróże i lubi przygody. To może być Wasze dziecko. Bardzo mocno to ma, może Wasze dziecko, kochani, czyjeś dziecko po prostu wychodzi z gniazda rodzinnego, wyprowadza się, nie wiem, zamieszkuje na swoim, wyjeżdża, nie wiem, gdzieś za, do innego miasta, czy do innego kraju, na studia, czy po prostu za, za nauką, czy za pracą, czy za edukacją, jak to by nie nazwał, kończy się ta pełna rodzina, tak? Że to dziecko jednak już nie chodzi po tej drabince, bo ono już się wyrywa spod płaszcza rodziców i spod rodzinnego dachu. I to jest takie troszeczkę leczenie się, zdrowienie, jakby odpoczynek, tak? To jest odpoczynek też wasz. No bo wam piskle przestało być pisklem, pisklakiem, pisklaczkiem. Może tak być. Może tak być, kochani, dla kogoś, jak najbardziej. Natomiast to może być też początek jakiegoś nowego przedsięwzięcia. Narodziny, mogą być tutaj, może też narodzić się nowy pomysł lub zaczynacie w nadchodzącym tygodniu urzeczywistniać jakieś nowe swoje sprawy. No może sprawy właśnie takie też spadkowe, kwestia dziedziczenia, kwestia może zakończania jakiejś, w jakiejś stabilizacji. No to może być zakończenie tej stabilizacji, jakby którą miało wasze dziecko z wami, tak? Też, też to może być. Wy w energii umiarkowania. No, drogie wagi, jesteście w energii trochę takiej, no jesteście łagodliwi, łagodni, spolegliwi, ale wagi raczej są łagodne. Więc jesteście chyba trochę w takiej swojej energii. Nie poddajecie się emocjom, no to to już nie do końca, <laughs> ale słuchajcie, W nadchodzącym tygodniu będziecie potrafić zachować twarz w każdej sytuacji. Będziecie skromni do kompromisu, więc mocno może będzie Wam trochę przykro, może będzie trochę ciężko, no ale zdajecie sobie sprawę, że prędzej czy później no wasze dziecko musiało, że tak powiem, się od Was wyswobodzić, uwolnić, tak, od rodziców. Słuchajcie, ale jeżeli to nie ta sytuacja, to rzeczywiście będziecie w nadchodzącym tygodniu skłonni do kompromisu. Będziecie skłonni wybaczyć komuś jakąś krzywdę albo w ogóle cokolwiek, co Was z czyjegoś ramienia spotkało. Będziecie ogólnie życzliwie nastawieni, nastawieni do innych. Moi drodzy, będziecie skłonni do modyfikowania, do poprawy, do cierpliwości, do zgodności, czyli możecie się z kimś zgodzić, pogodzić, wybaczyć i możecie właśnie być też cierpliwi. W przyszłym tygodniu będziecie chcieli coś udoskonalić, zrealizować, ale też i oczyścić. Także będziecie pełni równowagi w nadchodzącym czasie, powściągliwi. No tutaj to jest karta też stabilizacji. Może też nadejść pewna zmiana, która zapoczątkuje jakiś kolejny etap waszej drogi w waszym życiu. Mocno może dojść w nadchodzącym tygodniu do oceny pewnego doświadczenia i zrównoważenia energii w związku z tym, ale też możecie zechcieć zacząć wszystko od nowa. Tylko musicie pamiętać o tym, że aby nowy etap rozpoczął się w waszym życiu, to musicie, kochani, zamknąć poprzedni etap. Trzeba po prostu w odpowiednim momencie, i wy to będziecie w przyszłym tygodniu robić, zatrzymacie się, wyciszycie, pomedytuj- pomedytujecie, po to, aby zachować ten stan równowagi fizycznej i duchowej. W każdym razie widzę tutaj w nadchodzącym tygodniu możliwość tego, że będziecie chcieli wykorzystać czas dla siebie, dla swojej rodziny, więc trochę może mniej pracy, więcej sukcesów, więcej spokoju, więcej bezpieczeństwa, harmonii, stabilizacji, więcej czasu dla rodziny. Wiecie, to jest też taki czas odrodzenia, to wy będziecie się odradzać, będzie świat wokół was się odradzał, po prostu może będzie się odradzało a czyjś związek, czyjaś relacja, czyjeś życie osobiste. Możecie też odradzać się na płaszczyźnie zawodowej jak najbardziej. To jest taki okres odrodzenia i dochodzenia do siebie. I to dochodzenie do siebie mamy też w czterech mieczach, mówiący o zdrowieniu, o leczeniu się, o odpoczynku. O odpoczynku, moi drodzy.
W każdym razie w nadchodzącym tygodniu zachowujecie we wszystkim właściwe proporcje. I to jest bardzo, bardzo dobre. Co może się wydarzyć? Mogą się wydarzyć cztery buławy. Tak, możecie osiągnąć jakiś cel, możecie osiągnąć, yy, przepraszam, nie cztery buławy, cztery kielichy, moi kochani. Cztery kielichy w nadchodzącym tygodniu w pozycji wydarzeń. Może być trochę nudno, tak, możecie mieć jakieś smuteczki, lekkie rozczarowania. W związku z tęsknotą emocjonalną, tęsknotą za, za czymś, za kimś. E, może Was dopaść taka apatia troszkę, że nie będziecie wiedzieć, co zrobić, co wybrać, czym się zająć. E, osiągniecie pewną stabilizację, czy to w relacji, czy to w związku. Mm, I możecie mieć, e, możecie mieć takie wrażenie, jakbyście byli trochę znudzeni obecną osobą. Tak może troszkę być. Jeżeli tak będzie, to pamiętajcie, że jeżeli chcecie to zmienić, to potrzebna by była jakaś iskra, aby na nowo rozpalić tą relację, ten związek. Byłoby to wtedy wskazane i konieczne, ale jeżeli to nie dotyczy uczuć, bo pewnie tak nie jest, a moi drodzy, to tutaj właściwie nie ma sensu martwić się jakimkolwiek problemem, który Was trapi, bo szczęście jest bardzo blisko. A słuchajcie, to Wasze niezadowolenie w nadchodzącym tygodniu może wynikać z tego, że nie do końca cieszycie się z małych rzeczy. A powinniście umieć cieszyć się z małych rzeczy. Być może odrzucacie czyjąś pomoc, czy jakąś szansę. Może nie zauważacie właśnie jakiejś szansy lub czyjejś pomocy. Bo cztery kielichy mówią często o tym, co może się wydarzyć, no to, że przegapicie coś ważnego, przegapicie jakiś ważny moment. Nie zauważycie jakiejś szansy albo czyjejś pomocy, może będziecie odmawiać pomocy i wtedy możecie przegapić coś ważnego, albo ważną pomoc, albo ważną osobę, albo ważna sytuacja może Was ominąć. Poprzez to, że jesteście właśnie tacy troszkę no, przy, rozczarowani, smutni, tacy przygnębieni, znudzeni i być może trochę niezadowoleni, tak, z, z tego, jak jest, przez co nie potraficie dostrzec to, co macie. Tak jakbyście nie umieli w przyszłym tygodniu dostrzec korzyści, które płyną, czy to z pracy, czy to z relacji z innymi, czy ze związku partnerskiego, czy nawet z własnych działań. Więc jeżeli poczujecie, że wszystko straciło dla Was sens, urok, czy stało się przyziemne, to pamiętajcie, że wynika to najczęściej z tego, że skupiacie się wyłącznie na tym, czego Wam brakuje, a nie na tym, co macie. Bo skupianie się wyłącznie na tym, czego Wam brakuje, powoduje Waszą wrażliwość na pokusę i pragnienie jeszcze więcej, tak?
A więc kiedy chce poprawić się swoje życie, to jednocześnie nie potrafi się docenić tego, co jest pozytywne w obecnej sytuacji. A tu trzeba dostrzegać te małe rzeczy, trzeba dostrzegać te pozytywy w każdej chwili swojego życia, tak? Aby nie być pochłoniętym tylko całkowicie samym sobą, zaślepionym złudzeniami. No właśnie, i teraz może się zdarzyć tak, że ktoś zaoferuje swoją pomoc. Nieważne, czy to w życiu osobistym, w rodzinie, w relacji, w pracy, gdziekolwiek, na jakiejkolwiek płaszczyźnie życia. Ta zaoferowana Wam pomoc może spotkać się z Waszą odmową. Możecie uznać, że jej nie chcecie, możecie nie być nią zainteresowani, możecie nawet odwoływać jakieś spotkania. Możecie zechcieć podby- pozbywać się jakichś rzeczy, możecie mieć zmienne decyzje, wynikające też trochę z monotonii lub z tęsknoty za czymś lub kimś, kogo być może utraciliście i macie wrażenie, że bezpowrotnie. Albo po prostu y, może to być ta utracona okazja. Więc tutaj byłaby wskazana trochę praca nad własną osobowością w nadchodzącym tygodniu. Przy tym, przy tej karcie umiarkowania, no byłoby to też bardzo dla Was korzystne, bo jesteście w takiej energii, w takim nastroju, że mogłoby to sprzyjać właśnie wszelkiej medytacji, wszelkiej zastanowieniu się tak nad, nad sobą, nad tym, jak jest, jak było i jak chcecie, żeby było, tak? I nie ma co tutaj smuteczków rozdrabniać na drobne, bo, bo nie ma takiej potrzeby. Co wobec tego, na co uważać? Uważać na siedem mieczy. No, możecie uważać na złodzieja, tak w ogóle możecie jak najbardziej. Skoro na to uważać, to powiem wszędzie, czy to w domu, czy to, nie wiem, gdzieś na zewnątrz, gdziekolwiek się znajdujecie, uważajcie na złodzieja, żeby w jakikolwiek sposób Wam ktoś po prostu Was nie okradł z czegoś. Poprzez nieuwagę, nieostrożność. Yy, natomiast yy, słuchajcie, uważajcie też yy, w zależności od sytuacji w nadchodzącym tygodniu, abyście nie, szuka- nie, nie robili czegoś na własną rękę. Yy, nie szukali jakichś rzeczy, spraw sami na własną rękę. Yy, nie wykonywali jakichś działań niestandardowych lub takich, których wcześniej nie wykonywaliście też sami. Również nie róbcie rzeczy na pokaz. To tak jakbyście trochę mieli uważać na to, abyście nie ukrywali tego, co robicie. No, to już się sami nad tym zastanówcie. Uważajcie też na wykorzystanie w nadchodzącym tygodniu jakiejś sytuacji do własnych celów. Bo może to być sukces osiągnięty, ale taki nie do końca.
No, nie do końca. Ogólnie, moi drodzy, na co, na kogo uważać? Jeżeli chodzi o osobę, to uważajcie na kogoś, kto, hmm, kto będzie wykazywa-, wyka-, wykazywał się pomysłowością, ale te umiejętności nie będą wykonywane w dobrych celach. No właśnie. Więc jeśli kogoś takiego przyuważycie, czy to w pracy, czy to, nie wiem, gdzieś w otoczeniu, gdziekolwiek będziecie, to zwróćcie uwagę na taką osobę, em, która może nie mieć uczciwych zamiarów. Czasem może to, wiecie, być jakiś szpieg, detektyw, jakiś, no może być, nie musi być, kombinator, inny manipulator, albo osoba, która ma tajemnicę, albo po prostu osoba, która chce nas okraść, czyli przysłowiowy złodziej. W jakich miejscach uważać, albo na jakie miejsca uważać, albo z jakimi miejscami jest związana siódemka mieczy? Z mieszkaniem, który jest nie do końca własnością, czyli na przykład z mieszkaniem wynajmowanym, z mieszkaniem, który, które jest kogoś innego własnością albo współwłasnością, no bo wiecie, własność nie do końca, to znaczy też współwłasność, tak? Czyli coś, co jest wasze i kogoś jeszcze. Na przykład uważajcie na mieszkanie, za które spłacacie kredyt, więc trzeba byłoby mm, lub ewentualnie jakieś inne mieszkanie w trakcie budowy, jakieś deweloperskie czy inne, ale tutaj trzeba uważać też ze względu na bez-, też między innymi nie tylko na, no właśnie, na bezpieczeństwo też, tak? Nie wiem, zalanie, pożary, finanse, tak? Na te wszystkie rzeczy uważać związane z tym też. I tyle. Co w miłości? W miłości świat. Tak, w miłości kolejna duża arkana tutaj. Może macie w miłości koziorożca, może poznacie koziorożca w nadchodzącym tygodniu, ale może koziorożec będzie dla Was ważny. A jeśli nie chodzi o koziorożca, to mogą, może być trochę wyjazdów w nadchodzącym tygodniu. Mogą być nawet wyjazdy zagraniczne, chyba że to urlop. Mogą się pojawić szczęśliwe zakończenia jakiejś sytuacji. Ale przede wszystkim, moi drodzy, świat mówi o spełnieniu marzeń, o uwolnieniu się od dotychczasowych trosk, o braku problemów, o szczęściu, o sukcesach. I zarówno na polu zawodowym, jak i na polu relacji osobistych. Harmonia, pełnia szczęścia, miłości, zdrowia, akceptacja takim, jakim się jest i realizacja celów i marzeń. Ogólnie dobrobyt, znalezienie też, moi drodzy, czasem swojego miejsca w życiu, ale bardziej do brzegu, czyli do relacji. Szczęście w związku i dobra relacja w następnym, nadchodzącym tygodniu, zgoda. Więc tutaj ona, ta karta świata jest pod kartą umiarkowania. W umiarkowaniu mówiłam Wam, że być może wybaczycie komuś krzywdę albo po prostu komuś wybaczycie. No i tutaj w karcie świata widać tą zgodę. Widać to spokojne życie bez przykrych niespodzianek. Mhm. Piękne uczucie, stan zadowolenia i spełnienia. No bardzo ładnie. Jest zaufanie, jest wzajemna miłość, umiejętność słyszenia drugiej osoby.
I cieszenie się. Cieszenie się, kochani, nawet gdyby ktoś był sam jakimś cudem, to też będziecie się cieszyć, nawet jak, jak nie jesteście w związku i będziecie sami, to po prostu będziecie się cieszyć. Być może z jakiejś szybkiej znajomości. E, może być os- z osobą, z, wiecie, z... E, no, może być <laughs> w ogóle. E, w każdym razie pełne zrozumienie wzajemne, zadowoleni z życia osobistego. Akceptujecie, tak, siebie wzajemnie. Jesteście zrelaksowani, nie żyjecie żadnymi oczekiwaniami. To jest taka energia, która też przyciąga właściwą osobę, więc jeśli jesteście sami, to w takiej energii e, przyciągniecie właściwą osobę do siebie w nadchodzącym tygodniu. Co wobec tego, moi drodzy, jeszcze mogłoby się wydarzyć? Możecie zamykać pewien etap w swoim życiu, co już jest drugą kartą, ale z osiągnięciem sukcesu, spełnieniem marzeń, uda się realizacja planów, uznanie, e, bardzo fajnie. I e, e, kochane wagi, e, rodzina i najbliższe otoczenie. Tutaj jest wisielec. Tu mamy jakieś zawieszenie, jakieś zatrzymanie. Nie wiem, czy to jest zawieszenie, czy za, za, zawieszenie kontaktów rodzinnych, czy spotkań rodzinnych na, w nadchodzącym tygodniu, czy po prostu więcej czasu pos-, poświęcicie właśnie miłości i sobie, bo tak to tu wskazuje. Umiarkowanie mówi y, o własnej rodzinie, ewentualnie o właśnie relacji, związku, o obszarze zawodowym. To tak jakbyście w nadchodzącym tygodniu więcej czasu pos-, poświęcali swojemu związkowi, swojej relacji, sobie samemu, swoim znajomościom oraz ewentualnie płaszczyźnie zawodowej, tak, czy swojej rodzinie najbliższej. Dlatego, że w tym otoczeniu rodziny i rodzinie jest jakby tutaj właśnie zawieszenie, zatrzymanie, więc niekoniecznie będziecie chcieli może mieć jakieś kontakty, a może będziecie potrzebować coś, kochani, sobie się nad czymś zastanowić, zmienić perspektywę, zmienić punkt widzenia, no bo y, też będziecie potrzebowali być może y, nabrać takiego nowego osądu w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie. E, może właśnie wpływu tej rodziny na wasze życie, tak? Nie wiem, może mamy, taty, czy, czy, czy jeszcze kogoś innego, że być może będziecie potra-, stwierdzicie, że chcecie pomedytować, chcecie się nad czymś zastanowić, chcecie po prostu zmienić perspektywę, jak to jest widzie-, widzieć pewne rzeczy może ich oczami, też z ich perspektywy, albo wręcz przeciwnie, jak to jest w momencie, w którym nie, nie mam jakby kontaktu, nie mam wpływu otoczenia z zewnątrz i rodziny na moje życie osobiste, czy w ogóle na moje życie, tak? I tutaj będziecie próbować właśnie stąd tego zawieszenia, zatrzymania. E, tak naprawdę mm, To będzie taki etap poświęcenia się, żeby zyskać nowy punkt widzenia. Będziecie rozmyślać. Troszkę rozmyślać, troszkę się izolować, kontemplować. To może doprowadzić Was do takiej powolnej transformacji pod wpływem przeżyć, jakich doznaliście w przeszłości. I no i to tak może wyglądać, że może to mieć właśnie wpływ, że ta rodzina być może miała za duży wpływ na coś, albo no zupełnie będziecie potrzebowali coś zmienić, więc z różnych przyczyn będziecie chcieli odłożyć tak jakieś działania, aktywność, czy, czy spotkania rodzinne, czy, czy w ogóle komunikację z rodziną na jakiś czas, żeby przeanalizować. Zabierzecie się być może za przewartościowanie niektórych spraw w swoim życiu. No właśnie. Może tak być. Co w pracy i w finansach? Tutaj jest słońce. Tu jest, kochani, słoneczko, tu jest najszczęśliwsza karta, spełnienie, sukces zawodowy, awans, tu może być wszystko. Radosne chwile, radość, stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa. Bardzo dobre prosperity w życiu zawodowym, w finansach. To jest też dobry moment na wszelkiego typu inwestycje. Możecie otrzymać jakąś nagrodę, premię, prowizję, awans, tak jak wspomniałam wcześniej, lub naprawdę zebrać takie bardzo lukratywne owoce wcześniej wykonanej pracy. W tym słoneczku. Dobre wiadomości w każdym razie, powodzenie w realizacji planów. Możecie też nawiązać nowe znajomości, które przyniosą Wam korzyść i no, to może być też związane trochę z miłością, bo jest ten świat i to słońce. To może być też jakaś osoba przeznaczona, słuchajcie. Może być jakiś, jakaś przeznaczeniowa sprawa. Duża kreatywność w samorealizacji, która będzie Wam się bardzo opłacać w nadchodzącym tygodniu w, w płaszczyźnie zawodowej. No, czeka Was nawet błyskotliwa kariera, słuchajcie. Błyskotliwa kariera, wysoka pozycja, pozycja lidera, pozycja osoby, która awansuje. Bardzo fajnie, dobrze prosperująca firma, biznes, bardzo usprawniacie, macie sprawne procesy w nadchodzącym tygodniu i duży sukces. Także tu się rozgrywa, kochani, postęp kariery i wzrost płacy też. Dlatego, że też będziecie cieszyć się, jeżeli szukacie pracy, czy, czy mielibyście jakąś ofertę pracy i zastanawialibyście się, czy tak, czy nie, zależałoby to na przykład od Was, no to moi drodzy, będziecie się cieszyć bardzo dużym zainteresowaniem wśród potencjalnych pracodawców, będziecie mogli wybierać spośród naprawdę fajnych ofert i też będziecie mogli wykazać się znakomitymi, profesjonalnymi cechami, wrodzonymi talentami, tak? Będzie na to bardzo dobry czas, jeżeli szukacie pracy, żeby wykorzystać ten nadchodzący tydzień na to.
Bo tutaj, wiecie, jest i możliwa i sława, i, i miłość, i sukces, i, i bardzo dobra sytuacja finansowa, dobra praca. No jakieś duże szczęście do Was idzie. <laughs> Dobrze, drogie kochane wagi, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. Buziaki i do następnego razu. Pa, pa.